Trzech kumpli wybrało się do domu publicznego. Przy wejściu wita ich burdel mama i mówi.
Panowie, w tym przytułku mamy jedną zasadę, mianowicie musicie zmierzyć sobie penisy, żeby łatwiej było dla was dopasować partnerkę.
Pierwszy zmierzył i mówi.
Piętnaście.
Okej, Aniu, obsłuż pana.
Drugi zmierzył i mówi.
Dwanaście.
Okej, Beatko, obsłuż pana.
Trzeci zmierzył i mówi.
Dziesięć.
O, świetnie. Więc panem zajmę się osobiście.
Po godzinie burdel mama wychodzi z pokoju zmęczona, ledwo powłóczywszy nogami, które nagle zaczęły się rozchodzić do zewnątrz. Zaskoczone koleżanki pytają, co się stało. Przecież miał mieć najmniejszego. Burdel mama ze łzami w oczach.
Ten idiota w poprzek zmierzył.
Detaliczny przedstawiciel handlowy firmy kosmetycznej stuka do drzwi jednego z domów. Otwiera dość młoda kobieta z dużym biustem. Wokoło biega trójka dzieciaczków.
Czy mogę pokazać produkty?
Oczywiście.
Koleś wyjmuje towary i pyta mamuśkę, czy zna choć jeden z nich.
Tak. Wazelinę. Często jej używamy z mężem.
O, do czego?
Do seksu.
Proszę pani, działam w tej branży już dziewięć lat. Do tej pory wszyscy mówili, że smarują wazeliną zawiasy, ewentualnie łańcuch w rowerze. A pani tak bezpośrednio. Jak państwo tego używają?
Normalnie. Smarujemy klamkę drzwi od sypialni, aby dzieciaki nie otworzyły.
Był sobie facet, który dbał o swoje ciało. Pewnego razu stanął przed lustrem, rozebrał się i zaczął podziwiać swe ciało. Ze zdziwieniem stwierdził jednak, iż wszystko jest pięknie opalone, oprócz jego członka. Nie podobało mu się to, więc postanowił coś z tym zrobić. Poszedł na plażę, rozebrał się i zasypał cale swe ciało, zostawiając członka sterczącego na zewnątrz. Przez plażę przechodziły dwie staruszki. Jedna opierała się na lasce. Przechodząc obok zasypanego faceta, ujrzała coś wystającego z piasku. Końcem laski zaczęła przesuwać to w jedną, to w drugą stronę.
Życie nie jest sprawiedliwe.
Powiedziała do drugiej.
Czemu tak mówisz?
Spytała tamta zdziwiona.
Gdy miałam dwadzieścia lat, byłam tego ciekawa. Gdy miałam trzydzieści lat, bardzo to lubiłam. W wieku czterdziestych lat już sama o to prosiłam. Gdy miałam pięćdziesiąt lat, już za to płaciłam. W wieku sześćdziesiątych lat zaczęłam się o to modlić, a gdy miałam siedemdziesiąt, to już o tym zapomniałam. Teraz, kiedy mam osiemdziesiąt lat, te rzeczy rosną na dziko, a ja nawet nie mogę przykucnąć.
Hej, panienko, dasz się zaprosić na kolację?
Na noc nie jadam.
To może pójdziemy do kina?
Ściągam filmy z neta.
To może po prostu skoczymy do mnie pooglądać telewizję?
Swój telewizor wyrzuciłam trzy lata temu, tam nie ma czego oglądać.
To może pokażę ci zdjęcia?
No proszę cię. Mam się gapić na nieznajomych facetów i babki? Sorry, ale nie.
To może sama mi podpowiedz, co lubisz?
Lubię seks, ale sądząc po propozycjach, ciebie on mało interesuje. Ostatnio zaproponowałam mężowi zabawę w doktora.
I co, jesteś zadowolona?
Najpierw czekałam trzy godziny, a potem mi poświęcił dwie minuty.
W supermarkecie mąż z żoną przechodzą obok stoiska z bielizną. Żona mówi do męża, widząc stringi.
Kochanie, może kupiłbyś mi taką bieliznę?
Ależ skąd? Dupę masz jak kombajn i nie będzie to ładnie wyglądać.
Wieczorem leżą razem w łóżku i mąż robi delikatne podchody do żony.
Może się troszkę popieścimy, no wiesz?
Żona odpowiada mu na to.
Dla takiego jednego małego kłosika nie będę kombajnu uruchamiać.
Pewien facet miał pięćdziesięciocentymetrowy interes. Stwierdził, że z tak dużym nie będzie chciała go żadna dziewczyna, więc musiał się z tym uporać. Poszedł do czarownicy, a ta powiedziała mu, że ma iść do lasu, tam na środku lasu będzie kamień i na nim będzie siedziała żaba. Miał zadać jej takie pytanie, na które żabka odpowie nie i wtedy interes skróci się o dziesięć centymetrów. Poszedł więc i pyta żabkę.
Żabko, dasz mi buzi?
Żabka na to.
Nie.
Ubyło dziesięć centymetrów. Facet już wraca, ale stwierdził, że czterdzieści centymetrów to jeszcze za dużo, więc znów pyta.
Żabko, dasz mi buzi?
Nie.
Teraz facet wraca z trzydziestoma centymetrami. Pomyślał jednak, że dwadzieścia centymetrów w zupełności wystarczy. Idzie więc jeszcze raz i pyta.
Żabko, dasz mi buzi?
A żabka na to.
Nie. Nie i jeszcze raz nie.
Pewna kobieta miała trzy córki. Kiedyś wzięła je na rozmowę i mówi im.
Słuchajcie, córki, jak się kiedyś wydacie się za mąż, napiszcie mi, jak wam się układa życie seksualne.
Córki się zgodziły. Wyszła pierwsza za mąż i za chwilę przychodzi od niej kartka z napisem Nescafé. Matka nie wie, o co chodzi, ale przechodząc ulicą widzi billboard. Nescafé, satysfakcja do ostatniej chwili. Zadowolona po uzyskaniu odpowiedzi. Druga wyszła za mąż i dostaje matka kartkę z napisem Marlboro. Po chwili znajduje na paczce papierosów informację Marlboro Extra Long Super Size. Zadowolona, że córka trafiła dobrze. Po pewnym czasie najmłodsza wyszła za mąż i dopiero po miesiącu przychodzi kartka z napisem British Airways. Znów szukanie po gazetach i reklamach i w końcu znajduje British Airways trzy razy dziennie, siedem razy w tygodniu, w obie strony. W zakonie siostra przełożona zbiera wszystkie zakonnice i mówi:
Wczoraj stało się coś strasznego. Na naszym terenie znaleziono prezerwatywę.
Wszystkie.
O mój Boże!
A jedna na to
Hi, hi, hi.
przełożona.
Ale to jeszcze nie wszystko. Ta prezerwatywa była zużyta.
Wszystkie.
O mój Boże!
A jedna na to
Hi, hi, hi.
przełożona.
Ale teraz najgorsze. Ta prezerwatywa była pęknięta.
Wszystkie.
Hi, hi, hi.
A jedna na to
O mój Boże.
Dwóch dziadków po osiemdziesiątce przychodzi do domu publicznego. Kobieta zajmująca się tym przybytkiem patrzy na nich i mówi.
Jolka, połóż do pokoju jeden i dwa gumowe lalki, oni i tak różnicy nie zauważą.
Po pół godzinie dziadkowie spotykają się w parku.
I jak było?
Hmm, moja chyba była martwa, nie ruszała się, nie stękała, nic a nic.
Hmm, dziwne. Moja chyba była czarownicą.
Co? Dlaczego tak myślisz?
No, najpierw ją pocałowałem, potem lekko ugryzłem w pośladek, a ta pierdnęła mi w twarz, pofrunęła do sufitu, dwie rundki wokół żyrandola i wyleciała przez okno.
Ojciec i syn siedzą w salonie.
Tato, może następnym razem będziecie z mamą trochę ciszej.
Co? O czym mówisz?
Nie wygłupiaj się. Wiem, co słychać, gdy ludzie uprawiają seks.
Ale ja wczoraj w nocy byłem na nocnej zmianie.
W pracy przy kawie rozmawiają dwie koleżanki.
Jak tam twój wczorajszy wieczór?
Beznadzieja. Mąż przyszedł do domu, w trzy minuty zjadł obiad, potem cztery minuty bzykania i po dwóch minutach spał. A u ciebie?
No u mnie rewelacja. Mąż przyszedł do domu, zabrał mnie na przepyszną romantyczną kolację. Później przez godzinę wracaliśmy do domu spacerkiem przez miasto, potem świece i godzina przecudownej gry wstępnej. Następnie godzina nieziemskiego seksu, a na koniec wyobraź sobie, że przez godzinę rozmawialiśmy czule ze sobą. Bajka po prostu.
W tym samym czasie rozmawia ze sobą dwóch kolegów.
Jak tam twój wczorajszy seks?
No zarąbiście. Przychodzę do domu, obiad na stole, zjadłem, pobzykałem i zasnąłem. A u ciebie?
U mnie beznadzieja. Przychodzę. Nie ma prądu, bo zapomniałem zapłacić za rachunek. Zabrałem więc gdzieś starą na kolację. Żarcie było beznadziejne i takie drogie, że nie starczyło mi na taksówkę i musiałem zapitalać do domu na piechotę. Przychodzimy, kurde, przecież nie ma prądu, więc znowu te cholerne świece. Byłem tak wkurzony, że najpierw przez godzinę nie mógł mi stanąć, a potem przez godzinę nie mogłem dojść. Na to wszystko tak się wkurzyłem, że przez godzinę jeszcze usnąć nie mogłem.
Mąż mówi do żony blondynki.
Wypróbujemy nową pozycję w łóżku?
Czemu nie? Co byś chciał zrobić?
Zrobimy to na urząd skarbowy?
A jak to jest na urząd skarbowy?
Ty będziesz miała związane ręce, a ja dobiorę ci się do dupy.
Wnuczek ze świeżo poślubioną żoną przyjechał do dziadka na wieś. Po dwóch dniach dziadek niechcący nakrył ich na figlach. Pod wieczór dziadek pyta wnuczka.
A co wy tak dziwnie to robicie?
A bo to dziadku wtedy wchodzi dwa centymetry głębiej.
Co ty mówisz?
Odpowiedział zafascynowany dziadek. Przez dwa dni dziadka nie ma. Siedzi u siebie w pokoju i nie wychodzi. Obłożył się jakimiś starymi kalendarzami, papierem i ołówkami. Wreszcie trzeciego dnia nad ranem dziadek wchodzi do kuchni i mówi do babci.
Stara, jesteś niedoruchana na dwadzieścia kilometrów.
Przychodzi facet do baru i mówi do barmana.
Flaszkę wódki, proszę. Muszę się dziś koniecznie upić.
Co się stało?
Właśnie dowiedziałem się, że mój brat woli facetów.
No tak, to dobry powód, żeby się upić. Współczuję panu.
Tydzień później ten sam gość wpada do tego samego baru i prosi tego samego barmana o flaszkę wódki, mówiąc, że musi się upić.
Co się tym razem stało?
Właśnie dowiedziałem się, że mój ojciec woli facetów.
Bardzo mi przykro z tego powodu.
Minął kolejny tydzień i znów ten sam gość wpada do tego samego baru i u tego samego barmana zamawia kolejną flaszkę, znów mówiąc, że musi się dziś zalać.
Przepraszam pana bardzo, że się wtrącam w nie swoje sprawy, ale czy jest ktoś w pana rodzinie, kto sypia z kobietami?
Tak, moja żona. Właśnie się o tym dowiedziałem.
Wieczór, małżeństwo leży już w łóżku. Żona zalotnym głosem mówi do męża.
Nie mam majtek.
Mąż odpowiada jej.
Śpi już. Jutro kupimy.
Uradowana żona wraca do domu i chwali się mężowi.
Zdałam prawo jazdy, teraz zwiedzimy cały świat.
Na to mąż odpowiada.
Ten czy tamten?
Dwóch pilotów leci samolotem. Jeden mówi.
Idę wypróbować tę nową stewardessę.
Przychodzi po dziesięciu minutach i mówi.
Wiesz co? Ta nowa stewardessa jest lepsza od mojej żony.
Na to drugi wstaje i mówi.
Poczekaj, teraz ja ją idę wypróbować.
Przychodzi po dziesięciu minutach i mówi.
Ona rzeczywiście jest lepsza od twojej żony.
Po kilkumiesięcznej namiętnej znajomości dziewczyna pyta swego wybranka.
Znamy się już tak długo. Czy nie powinieneś przedstawić mnie swojej rodzinie?
Jak sobie życzysz. Ale w tym tygodniu to jest niemożliwe. Żona z dziećmi wyjechała do teściów.
Facet wszedł do swojej ulubionej eleganckiej restauracji i gdy usiadł przy swoim ulubionym stoliku, zauważył piękną kobietę siedzącą stolik obok i to całkiem samą. Zawołał szybko kelnera i zamówił najdroższą butelkę merlota, którą kazał dać tej kobiecie, myśląc oczywiście, że ją w ten sposób zdobędzie. Kelner wziął butelkę i podał kobiecie, mówiąc, że to od dżentelmena obok. Kobieta popatrzyła na wino i na faceta, a następnie napisała coś na serwetce i kazała kelnerowi przekazać mężczyźnie.
Żebym przyjęła twoją butelkę, musisz mieć Mercedesa w garażu. Milion złotych w banku i dwadzieścia centymetrów w spodniach.
Facet przeczytał informację i odpisał.
Dla twojej wiadomości. Posiadam Ferrari Testarossa i Mercedesa sześćset S w garażu, ponad dwadzieścia milionów w banku. Ale nawet dla tak pięknej kobiety jak ty, nie obetnę sobie pięciu centymetrów. Oddawaj wino.
Mąż wraca do domu wcześniej. Zastaje swą żonę nagą w łóżku. Pyta jej więc.
Dlaczego leżysz w łóżku nago o tej porze?
No bo nie mam się w co ubrać.
Jak to nie? Zobaczmy.
Mąż podchodzi do szafy, otwiera ją i mówi.
No popatrz. Spodnie, spódnica, bluzka, spódnica. Dzień dobry, panie Kowalski. Spodnie, spódnica.
Dzień jak co dzień w małżeństwie. Mąż wypomina żonie.
Gdybyś nauczyła się gotować, moglibyśmy obyć się bez kucharki.
Na co żona odgryza się mężowi.
Gdybyś nauczył się dogodzić mi odpowiednio, moglibyśmy obyć się bez ogrodnika.
Córka opowiada mamie o swoim nowym narzeczonym.
Mówię ci, mamuś, on jest fantastyczny. Uczciwy, solidny, bez nałogów, ma dobrze płatną pracę, super samochód, willę.
Cieszę się, kochanie, że tak dobrze trafiłaś. A wiesz coś o jego rodzinie?
Tak. Wyobraź sobie, że poznałam już jego żonę. Jaka ona miła, a jego dzieci to po prostu aniołki.
Hotel, recepcjonista zagaja do nowo przybyłej pary.
Urlop?
Tak.
A dzieci państwo posiadają?
Posiadają.
A to tym razem państwo nie zabrali?
Nie zabrali.
Tylko we dwoje? Romantyczny wypad.
Tak.
A kto został z dziećmi?
Żona.